Panie Marianie, idź pod prąd, dziś debatowali o wyborach i mecenas Turczyn powiedział, że Duda powinien odejść i cała ta władza. Czy oni powariowali? O panu było, że pan jest lizusem Kaczyńskiego i dał pan się wciągnąć do projektu PiSu, zniszczenia Konfederacji Bosaka, tak to zrozumiałem. Proszę państwa, ja nie będę komentował wygibasów środowiska politycznego, które częściej zmienia poglądy niż skarpety. Tyle mam do powiedzenia. Ja od kiedy jasno widać, że na scenie politycznej nie stworzy się innej jakości politycznej, która reprezentuje polski interes narodowy niż Prawo i Sprawiedliwość, nie będę się wygłupiał ze środowiskami, które ogłasza bojkot, ogłasza się prezydentami, jednoosobowo unieważnia wybory i brakuje tego, żeby się jeszcze ogłosili cesarzami chińskimi. Jeżeli pan Turczyn uważa, że Duda powinien odejść, to jest po prostu zwykłym kodziarzem i zwykłym takim adwokaciną jak mecenas Wilk czy Giertych. Człowiek, który udając patriotę prowadzi ludzi na manowce. Jeszcze jak ktoś do tego używa Pisma Świętego, to jest po prostu wstrętne. A że jestem lizusem Kaczyńskiego, ja przypominam, że pan pastor Chojecki wraz z Grzegorzem Braunem wycierali pisowskie korytarze wiele lat temu, tylko że zostali tam po prostu nieprzyjęci, no to bardzo się obrazili, czują niedosyt. Ja się nie dałem wciągnąć żadnego projektu PiSu, ja to robię, wiedzą Państwo, niezależnie, nikt mnie nie zatrudnia na żadnych posadach, żadnych korytarzy partyjnych nie wycieram i tak jak krytykowałem Prawo i Sprawiedliwość za stręczenie jedwabnego szlaku, to po dojściu Donalda Trumpa do władzy, po odzyskaniu rozsądku przez środowisko Zjednoczonej Prawicy, uważam, że to jest jedyny skuteczny projekt polityczny w tym momencie i trzeba go wspierać, a nie ryzykować dojścia do władzy sodomitów Trzaskowskiego. No chyba że pan pastor Chojecki w Piśmie Świętym wykrystalizował jakieś takie momenty, że spanie pana z panem to jest słuszne, no ale ja już, że tak powiem, nie śledzę tych wygibasów na Piśmie Świętym. Następne pytanie. Dlaczego zaatakował pan panią czy pana za napisanie o tym, że zmienił pan poglądy o 180 stopni? Przecież nazywał pan Andrzeja Dudę zdrajcą u pastorka, a dziś wypowiada się pan o nim w samych pochlebnych słowach. Proszę Państwa, przede wszystkim zarzucono mi to, że wygłaszam swoje poglądy w zamian za jakieś profity finansowe. I uważam, że to jest skurwysyństwo, ponieważ ja nie otrzymuję od żadnego wynagrodzenia, nie pełnię żadnej funkcji publicznej, nikt mi za to nie płaci. Natomiast wielu oszczerców, którzy na mnie pyskują, no niech się przyznają, że są zatrudnieni przez samorządowców z Platformy Obywatelskiej. Dotychczas zbierali kiepy po śmietnikach, a dzisiaj ich stać na kręcenie systematycznych, głupich zresztą filmów niemerytorycznych także na mój temat. I powiem tak, Ja się odnoszę do konkretnych zarzutów, a nie do żadnych kalumni. I mówię, pamiętają Państwo, jak Prawo i Sprawiedliwość zachwycało się projektem Jedwabnego Szlaku chińskich komunistów, byłem wkurzony. Gdy zapraszali do projektu Międzymorza Niemcy, byłem wkurzony, krytykowałem. Gdy prezydent Duda akurat nie był zwolennikiem tych projektów, które składało Prawo i Sprawiedliwość w sprawie reformy sądownictwa, blokował te projekty, zamiast konsultować i ucierać te stanowiska, zanim to poszło w obieg prawny, byłem wkurzony. A jeżeli jest drużyna, która doskonale współpracuje z Donaldem Trumpem, ze Stanami Zjednoczonymi, gdy przestali stręczyć nam interesy z chińskimi komunistami w ramach Jedwabnego Szlaku, gdy idea Międzymorza jest wspierana przez Donalda Trumpa, a nie są tam angażowane Niemcy, no to ja to chwalę. Nie wymagajcie ode mnie fanatyzmu, ponieważ ja nie jestem funkcjonariuszem partyjnym i potakiwaczem, tylko ja oceniam rzeczywistość, jaka ma miejsce. Nie zapisałem się do partii politycznej od bardzo dawna i mam nadzieję, że Pan Bóg będzie mnie strzegł przed taką ewentualnością. I mówię jasno, ja komentuję wydarzenia z własnej perspektywy, pewnego doświadczenia. Natomiast, moi drodzy, jeżeli ktoś się mnie czepia, to proszę też wystawiać takie rachunki panu Bosakowi, który jeszcze niedawno wadził się z panem Berkowiczem o to, czy kapitał ma narodowość, czy nie ma, a teraz to boi się otworzyć gęby, na kogo będzie głosował w niedzielę. To tam proszę adresować o to, że ktoś zmienia poglądy. Jak oceniam poparcie pana Jakubiaka dla prezydenta Dudy? Bardzo dobrze, pochwaliłem, panie Marku, szacunek. Redakcja Idź Pod Prąd twierdzi, że Duda zawiera tylko pozorny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Jak pan skomentuje takie słowa? No, pozorny. Setny statek przypłynął z gazem. <laughs> To jest pozorne. 100 statków z gazem. Rzeczywiście, to są takie pozory. No, ale jeszcze przy okazji to muszę jasno powiedzieć, że też jestem wdzięczny z drugiej strony Pawłowi Chojeckiemu, że wtedy akurat mogłem znaleźć zatrudnienie w telewizji Idź Pod Prąd i że tutaj też w stosunku do mnie wyciągnęli rękę widzowie tej telewizji. Jestem bardzo wdzięczny za to, no bo ja zostałem zupełnie bez środków do życia. Jeszcze po kontuzji, której skutki odczuwam do dziś, no po prostu nie dogadaliśmy się już w sprawach ideowych, więc odszedłem, ale jestem wdzięczny za to, że jak mówię, zwłaszcza widzowie telewizji Idź Pod Prąd, no, nie pozwolili mi zostać na lodzie. Wiedzą Państwo, że żyłem z pracy, która wymagała doskonałego zdrowia, kondycji fizycznej, a po wyborach prezydenckich, po kontuzji już nie mogłem takiej pracy wrócić. Co pan sądzi o tym, że Stanisław Michalkiewicz mówi o bojkocie wyborów? No to z Pawłem Chojeckim niech zajmą stanowisko. Ideolodzy prawicy, jeżeli namawiają Polaków do siedzenia na dupie, no to znaczy, że to są tacy ideolodzy od siedzenia na dupie, a nie od brania aktywnego udziału w życiu politycznym. Jeżeli polityk namawia do siedzenia na dupie, to to jest dupa, nie polityk.